Zapraszamy na pierwszy odcinek pod tytułem Hydraulik jako terrorysta.
A, se zadzwonię do hydraulika, bo coś mi się z kibelkiem stało. Tak, hydraulik. Ja bym poprosiła na chwilę, żeby pan przyjechał na ulicę Towarowo 34. Tak, kibelek mi się zapchał. Niechcący bucika tam włożyłam. Dobrze. Dobrze, dobrze, to ja czekam. Dobrze, do widzenia. Teraz zrobimy jajecznicę dla pana. Tan, taran, tan, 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 taran, taran, tan, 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 taran, tan, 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 taran, taran, tan, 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 taran, tan, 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 taran, taran, tan, tan. Hej, e, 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 e. Bam, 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 bam. O! O, dzień dobry.
Dzień dobry. Było chyba wezwanie, tak?
Tak, tak, to pan, ale pan przystojny.
Nie, dziękuję.
Tam jest kibelek.
Tak.
O! O, tu bucik jest.
To pani sobie pójdzie tam, ja Nie, nie trzeba, jadłem już obiad.
Zrobić dla pana jajecznicę? Taka trochę czarna.
Jadłem już obiad.
Dobra. Jak tam panu idzie? Może kawkę?
Nie. Poradzę sobie sam.
To dla pana, żeby pan się napił.
Wolę wypić wodę z sedesu.
Dziękuję.
Pani, a ten but to kurczę nie za mały?
Nie. A to mojego synka. Ma 58 lat.
Pani go weźmie.
Dobra. Już pan skończył?
Niestety tak.
Ile zapłacić?
3000.
Ale ja mam tylko 2 złote, proszę pana.
Ja chcę 3000. Jak nie, to zaraz ci ten kibel rozwalę na dwie części.
Ale ja nie mam. Ale ja nie mam, proszę pana. Ale ja nie mam.
2 złote mówię.
A ja nie mam. Ja nie mam, proszę pana. Nie, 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 nie.
Chcesz stracić życie?
O! Nie, nie.
Bum!
I tak to się zakończyło!